Garaża.
Nie będzie żadnych takich rzeczy. Teraz możesz wszystkim powiedzieć. Tak naprawdę, co ci w sercu gra?
O, to mi się disco polo!
Disco Polo i Ursus! Aaaa! <laughs> Dobrze. Nie, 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 nie.
Tak, tak. Jedź już do domu, bo głupoty gadasz.
Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacji Katowice. Mamy dzisiaj piątek, piątunio, piąteczek. A jak wiadomo, w piątek do głowy przychodzą najgłupsze pomysły. I jeden z takich pomysłów właśnie dzisiaj sobie zrealizujemy. Co my dzisiaj będziemy robić? Mamy tutaj pompę ciepła typu monoblok marki Haier, ośmiokilowatową, nasz zestaw eksperymentalny, zamknięty w tych czterech ścianach studia. Bardzo wielka powierzchnia. Pompa typu powietrze, woda, spięta z buforem stulitrowym, spięta z trzystulitrowym zasobnikiem na ciepłą wodę użytkową, ustawiona aktualnie w chłodzenie sześć i osiem dziesiątych stopnia, to jest temperatura w buforze, nastawione, nastawione, nie oszukuj Karol, pięć stopni, czyli aktualnie sobie chłodzimy, ładnie nam tu wieje ciepłym. Tutaj za chwilę pewnie zacznie nam się wykraplać, już jest wilgotne, zacznie nam się wykraplać wilgoć z powietrza. I dzisiaj przetestujemy sobie to, o co prosiliście wiele razy, czyli żeby w zamkniętym pomieszczeniu albo w stosunkowo nieotwartej przestrzeni odpalić sobie pompę ciepła typu na przykład powietrze, powietrze albo powietrze, woda. I dzisiaj mamy taką okazję i zobaczymy, czy wsadzanie pompy ciepła do piwnicy, ciepłego poddasza albo garażu ma jakiś większy sens. Za chwilę przechodzimy do ogrzewania. Najpierw sobie wyjdziemy na pole, zobaczymy, jaka tam panuje temperatura. Tutaj mamy termometr, termometr, termometr. Aktualnie mamy dwadzieścia sześć i sześć stopnia. Było tutaj około dwudziestu dwóch stopni, czyli temperatura przy chłodzeniu wody w buforze nam się podniosła, a ciekawe, jak szybko zacznie spadać. Więc jeżeli interesuje Was coś takiego i macie czas na takie głupoty, to zapraszam do oglądnięcia tego materiału. Szybki luk, na zewnątrz aktualnie mamy troszeczkę na plusie zero przecinek cztery dziesiąte stopnia. Przechodzimy do środka, bo psy zaczynają szczekać nie powiem czym. I tak to wygląda na chwilę obecną, czyli kompresor stanął, wentylator stanął. Aktualnie w buforze temperatura w okolicach sześciu stopni, było nawet cztery i pół stopnia momentami. Na agregacie i w tych okolicach mamy około dwudziestu sześciu stopni. Pora iść po kurtkę, przestawić układ w grzanie i zobaczymy, co się tutaj wydarzy.
Drogie dzieci, jedziemy z tym koksem. Przełączam cały układ w tryb grzania. Pojedziemy sobie na temperaturę najwyższą z możliwych i zobaczymy, jak temperatura w studiu będzie spadać. Jak to będziemy śledzić? Mamy tu termometr, tu jest od niego czujka, a tutaj widzicie gdzieś, jaki mamy czas. Więc mały upgrade zrobiłem tak, czyli czujka temperatury jest tutaj. Przed chwilką dosłownie uruchomił nam się agregacik, wchodzi na maksymalne obroty. Mamy go ustawiony tak, jak było przedtem, w tryb turbo. Aktualnie w buforze dziesięć stopni, tutaj temperatura dwadzieścia jeden przecinek sześć i mamy osiemnastą pięćdziesiąt. Czas start!
Co wam muszę powiedzieć? Niestety, człowiek pójdzie sobie herbatę zrobić i się potem okazuje, że już się nie nagrywa. Chyba został przekroczony jakiś czas maksymalny czy coś takiego. Ale robimy szybkie podsumowanie, bo już nie ma co tego męczyć. Aktualnie sześć stopni. Nie wiem, jaki czas był, ale teraz jest czas taki, czyli mamy dziewiętnastą trzydzieści pięć. Fajnie tu jest, fajnie, rzeźko, rzeźko. Około pięćdziesięciu trzech stopni teraz mamy wodę w buforze. Mieli nam cały czas tą wodę, te około sto litrów. Powiem wam tak, niekulturalnie wyłączę to urządzenie i robimy szybkie podsumowanie. Szybkie podsumowanie zrobimy sobie może bez światełka. Bez światełka robimy szybkie podsumowanie. Chciałem wam pokazać, że temperatura spadnie tutaj i będzie niższa niż na zewnątrz, ale niestety okazało się całkiem inaczej, czyli muszę przyznać się do błędu i nawrócić wszystkich, którzy montują pompy ciepła na zewnątrz, ponieważ montowanie pomp ciepła w środku jest dużo wydajniejsze, ponieważ teraz na zewnątrz pewnie mamy temperaturę już na minusie, a tutaj jak widzicie temperatura jest na plusie i nawet zaczęła się podnosić. Oczywiście <laughs> żartowałem. Nie montujcie pomp ciepła w zamkniętych przestrzeniach. Co ten eksperyment dowiódł? Dowiódł tylko tyle, że mamy tutaj zgromadzoną jakąś ilość energii jeszcze w ścianach, jakąś ilość energii skumulowaną w podłodze. Czas wyniósł ponad pół godziny, tak? Osiągnęliśmy ponad pięćdziesiąt stopni, czyli nagrzaliśmy gdzieś o jakieś czterdzieści pięć stopni tą wodę, która była na początku, do temperatury, względem temperatury końcowej. Normalnie, jeżeli byśmy ten układ zostawili tutaj na dłużej, co by się wydarzyło? Wydarzyłoby się tylko tyle, Że ta energia musi być skądś dostarczona. Ludzie, nie róbcie takich głupot, czyli montaży w garażu, montaży w jakiejś piwnicy, choćby ona była naprawdę bardzo duża i choćby ten garaż by był, nie wiem, przewiewny i tak dalej. Chyba że macie jakąś świniarnię albo coś takiego i stamtąd będziecie czerpali energię, to lepiej między świnie po prostu włożyć, albo na przykład macie kupę łajna, to do tego kupy łajna wrzućcie taką pompę, to może będzie wtedy e, lepiej. No to już okej, dobra, e, pojechałem <laughs> tutaj troszkę za bardzo, ale generalnie nie. Nie róbcie czegoś takiego, jeżeli byśmy zostawili to na dłużej, po prostu temperatura by zaczęła spadać, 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 spadać. Mielibyśmy tutaj na minusie, tam by się zaczęło robić na plusie, na zewnątrz. Pompa ciepła musi skądś pobrać energię. Pompa powietrzna czerpie energię z powietrza. Jeżeli odbiera energię z powietrza, wyrzuca przed siebie powietrze, które już jest chłodniejsze. Mieli, zaciąga. W zależności od tego, jak mocno będziemy mieli wyizolowane to pomieszczenie, tak szybko zacznie temperatura spadać. Ten eksperyment był głupi, bo jest piątek. Nie pokazał nic. Pokazał wręcz coś całkiem odmiennego niż założenie, ponieważ mamy tyle stopni, nawet nie wiem ile mamy stopni, ale chyba są inne, ważniejsze i lepsze rzeczy, które należy teraz robić, więc cześć czołem, do widzenia następnym razem, może na jakimś mądrzejszym filmie. Cześć!